Uważajcie na bankomaty. W tym bankomacie sto kun kosztuje sto złotych, prawie dziewięćdziesiąt osiem złotych. A w tym bankomacie wyliczyło mi, że sto kun będzie kosztować siedemdziesiąt złotych. Potężny upał w słońcu. Podejrzewam, że tu chyba z sześćdziesiąt stopni. No naprawdę jest mega, mega gorąco. Także idziemy sobie na spacer, więc tak jak jeszcze raz nie polecam ramionczek. Ja jestem Piotr, więc, więc ja mogę. Tak, oczywiście, ale wam nie polecam. Lepiej zasłonięte jakieś y, cienka koszula. Wtedy to trochę, trochę będzie zasłaniało waszą skórę. Bo wiadomo, na wakacjach ma być fajnie, a nie lipa. Chociaż lipa będą, bo, bo drobne kuny to lipa. Idziemy dalej na podbój Baśkiej wody. Jak zabraknie wam pieniądza na wakacjach, karta zawsze niezbędna. Where is my card? O. Polskiego nie mamy, ale English. Pin. Cash withdrawal. Wow. Spore sumy. Others. H R K, czyli kuny. Wpisujemy others, czyli własne. sto kun. Receive or correct, czyli jeśli poprawne, naciskamy. You don't, y, akceptujesz transakcję. Yes. Wyświetla nam się przelicznik, czyli ile będzie nas kosztowało to wszystko. dziewięćdziesiąt cztery złote. Trochę za dużo, więc pomijamy. Czyli nie musicie, możecie sobie sprawdzić i pominąć najzwyczajniej transakcję. Jeśli kurs będzie Wam odpowiadał, wtedy zakupujecie. Czekamy na pieniądze. Zjadł, zjadł kartę i nie chce oddać pieniędzy. Dobra. Karta jest.
I są pieniądze. dwieście kuna, świeża, pachnąca z bankomata. Kosztowała mnie sto trzydzieści cztery złote, dwieście kun, czyli przelicznik około sześćdziesięciu pięciu groszy za, za kunę. Całkiem, całkiem przyzwoicie, tym bardziej, że wybieramy najzwyczajniej za granicę. Czyli na stu kunach trzydzieści złotych różnicy, a praktycznie bankomaty są obok siebie. Tu jest jeszcze jeden, nie sprawdzałem, nie sprawdzałem za ile jest tam, ale, ale właśnie warto zobaczyć inny bankomacik niż, niż tylko w jednym, ponieważ różnica ceny może być dosyć, dosyć spora. Także za palmy, te widoczki, no musimy, musimy czasem zapłacić.